Znaczne zmiany w prawie na rynku nieruchomości. Weszła nowa ustawa, nowa reforma na temat leasehold i w tym odcinku w serii Spacer z Tejzą chciałem poruszyć ten temat, bo uważam, że jest to znaczna zmiana, oczywiście na plus dla inwestorów. Witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Michał Tejza, jestem inwestorem i deweloperem. Dosłownie kilka dni temu breaking news, weszła nowa ustawa, która bardzo pomaga dla posiadaczy flatów, apartamentów, mieszkań, jak zwał, tak zwał. Jest to duży plus, ponieważ przedstawię kilka argumentów, co nam daje, ale w takim skrócie na sam początek będzie można dużo łatwiej przedłużać lease, ponieważ około 95% nieruchomości na brytyjskim rynku, jeśli chodzi o leaseholdy, jeśli chodzi o mieszkania, są leaseholdy, a te 5% to są domy. Już od jakiegoś czasu był problem z przedłużaniem lease, bo to jest umowa dzierżawy, czyli tak zwane kupujemy dzierżawę. Teoretycznie kupujemy mieszkanie, ale tak naprawdę kupujemy dzierżawę dlatego, że jest zarządca budynku, która jest tak zwanym freeholderem i często jest to, powiedzmy, agencja, firma zarządzająca całym budynkiem, czyli ona jest właścicielem ziemi i ona jest właścicielem dachu. Czyli jeśli jak mamy mieszkanie, to nie jesteśmy odpowiedzialni za dach, nie jesteśmy odpowiedzialni za jakieś tam prace strukturalne no i takie tematy, więc w skrócie chciałem Wam powiedzieć, jak wygląda sytuacja, a konkretnie reforma weszła, która będzie ułatwiała tym leaseholderom, właścicielem dzierżaw do przedłużania, bo poniżej 70 lat większość banków nie daje już kredytów. Jeśli są jeszcze, jest jeszcze kilka banków, które daje na krótkie lease, bo to już jest tak zwany krótki lease, jak jest 70 lat zostało do końca, to już jest krótki. Takie nieruchomości najczęściej są na aukcji. Takie nieruchomości są ogłaszane jako zakup za gotówkę, bo właśnie nie są kredytowalne, no ale też na takich nieruchomościach można dobrze zarobić, bo wystarczy, że przedłużymy lease i to dodaje dużo wartości, a szczególnie na południu, w Londynie, w droższych miastach. Także powiem Wam, jak tu wyszła. Będzie dużo łatwiej wykupić freehold, czyli z dzierżawy przejść na własność i będzie możliwość przedłużenia tego lease na dłuższy okres. Wcześniej było prawo, że można było na 90 lat przedłużyć tą umowę dzierżawy. Teraz będzie można przedłużyć na 990, co ułatwi problem, że już nie trzeba będzie myśleć o tym w przyszłości. No wiadomo, ogólnie 90 lat to i tak jest dużo, ale jakie są restrykcje z banków, jakie są utrudnienia później ze sprzedażą, jeśli właśnie trzeba to jeszcze za jakiś czas przedłużać. Państwo podeszło do tego, myślę, że dobrze, bo było to niekomfortowe robić takie, że tak powiem, rzeczy, ale jednym z gorszych problemów, który też był, jest możliwość przedłużenia, bo kiedyś trzeba było być posiadaczem 2 lata nieruchomości, żeby tą nieruchomość przedłużyć, ten lease. Teraz już nie trzeba będzie czekać 2 lat, tylko będzie można od razu przedłużyć tą lease, więc to dużo ułatwi, że tak powiem, zakup takiej nieruchomości, no ale też na pewno jest duży atut dla osób, które mają nieruchomości, bo kiedyś jeszcze była taka sytuacja wcześniej, że freeholder mógł sobie wymyśleć kwotę jakąś z kapelusza, za ile chce przedłużyć ten leasehold, no a teraz weszły regulacje, że to będzie unormowane, nie będzie mógł sobie, że tak powiem, wymyślać jakichś dziwnych warunków, więc to jest duży plus dla tych, co właśnie mają nieruchomość. Ja sam mam około 5 mieszkań i powiedzmy jest 90 lat zostało na leaseholdzie i już właśnie jestem w procesie na przedłużanie na 990 lat z niedużymi kosztami, więc to na pewno dla banku będzie korzystniejsze przy refinansowaniu, bo dodajemy wartość nieruchomości, nie robiąc żadnej pracy i to też będzie dobra strategia dla inwestorów właśnie, żeby kupywać nieruchomości, które mają krótki lease, wydłużać lease i dodawać wartości praktycznie bez dużego wkładu, więc nie zawsze trzeba robić remont, wystarczy przedłużyć lease. Więc to taki tip dla Was, bo weszło to dosłownie niedawno, jest to świeży temat, I kilka dni temu, że tak powiem, więc chciałem od razu na bieżąco Wam o tym nagrać, bo ja osobiście uważam, że mieszkania to jest jedna z lepszych inwestycji, a szczególnie na start. Jeśli nie masz dużego doświadczenia, nie ma tam w ogóle dużego zarządzania, jeśli chodzi o wynajem. Wynajmujesz flaty i one się wynajmują. No, jeśli robisz krótki termin, to wiadomo, agencja się tym zajmuje, chyba że chcesz to robić samemu, ale flaty jest dużo, dużo łatwiej przebiega cały proces. I wiadomo, remont jest mniejszy, mniej jest pracy do wykonania, nie ma żadnych dobudówek, żadnych rozbudów, planning permission, ewentualnie jeśli robicie konwersję, dodając sypialnię, no to jest potrzebny inspektor budowlany, ale to nie jest jakaś skomplikowana kwestia, nie ma tu jakichś dużych przedłużeń możliwych, więc to na pewno jest super atrakcyjna możliwość na start dla początkujących inwestorów. Wiem, że sporo początkujących inwestorów ogląda mój kanał, więc dlatego też chciałem nagrać ten odcinek, żeby, że tak powiem, opowiedzieć Wam o tym, na co możecie patrzeć, na co się rozglądać w najbliższym czasie. Ja osobiście zrobiłem kilka konwersji, dodając dodatkową sypialnię z łazienki, z kuchni, przepraszam, że kuchnię przeniosłem do salonu, zrobiąc taki open plan, living room, a z kuchni zrobiłem sypialnię po prostu i tak samo studio przerobiłem na one bedroom, one bedroom na dwa bedroom i gdzieś tam kolejne projekty w planach, tylko teraz już chcę się skupić na większych projektach typu bloki, żeby robić to samo w większej skali. Jest dużo łatwiej, dużo, że tak powiem, łatwiej zarządzać. Jak jest większa ilość, to taniej można wykonawstwo pracy uzgodnić, taniej można kupić materiały, więc jest dużo więcej plusów robić większe projekty. No ale na to też trzeba mieć więcej kapitału.
Pozwól, że przerwę Ci ten materiał, ale chcę poinformować Cię na temat możliwości współpracy ze mną. Jest ona dostępna w dwóch wariantach. Pierwszy jest to pożyczka na procent z zabezpieczeniem na nieruchomości, na inwestycji. Zaczyna się od 50 tysięcy funtów wzwyż. Jest też możliwość współpracy ze mną na mniejszych kwotach, zainwestować 20-30 tysięcy, jednak na takie kwoty nie jestem w stanie zaoferować zabezpieczenia. Oczywiście jest umowa, ale nie ma zabezpieczenia na nieruchomości. I jest też druga możliwość współpracy, która polega na inwestowaniu w spółce, gdzie jest możliwość współpracy ze mną na zasadzie partnerskiej. Taka współpraca zaczyna się od pół miliona funtów wzwyż. I Polega na tym, że inwestor pożycza pieniądze do spółki, razem robimy projekt, ja zajmuję się wszystkim od wyszukania okazji inwestycyjnej przez cały proces. I inwestor po skończonym projekcie w pierwszej kolejności dostaje swoją pożyczkę z powrotem, a następnie później dzielimy się profitami wedle udziałów. Jeśli interesuje Cię ten temat, chciałbyś zacząć współpracować ze mną, zapraszam Cię na moją stronę www.tejzaproperty.co.uk, gdzie znajdziesz formularz zgłoszeniowy, w którym chciałbym, żebyś wypisał swoje dane oraz załączył wyciąg z konta bankowego potwierdzający posiadanie środków. Ja osobiście skontaktuję się z Tobą i porozmawiamy, co możemy wspólnie zrobić. Dzięki, do usłyszenia, pozdrawiam.
Kolejną kwestią będzie przejrzystość opłat serwisowych, ponieważ flaty, właśnie apartamenty mają service charge i mają opłaty stałe, czyli właśnie service charge i ground rent. Są to dwie osobne opłaty, które raz w roku płacimy i z reguły jest to wliczane cały maintenance, jakieś naprawy, wspólne opłaty za ogrzewanie, za światło, no bo są korytarze, często jest jakieś sprzątanie i to mogło być niejasne. Ja sam osobiście na jednym z mieszkań powiem Wam taką ciekawostkę. Jak kupowałem mieszkanie, opłaty wspólne były 800 funtów rocznie i to już wliczając gaz, gdzie jest wspólny korytarz, ogrzewanie, sprzątanie, jakieś tam, że tak powiem, ground rent, ubezpieczenie, wszystko było 800 funtów. Jak kupiłem nieruchomość, freeholder, w pierwszym roku tam było właśnie, jak kupowałem, było 800, kupiłem, było 860 w pierwszym roku, nagle kolejny rok nie dostałem żadnej faktury i nagle po 2 latach dostałem fakturę 4000 funtów, co jest ponad 4 razy więcej niż było wcześniej. I oczywiście nie zapłaciłem tego, bo nie było przejrzyste. Tam nie zostały mi liczniki wszystkie wysłane, żeby to, że tak powiem, wyjaśnić, jaka sytuacja. Tam i były takie, nie, że tak powiem, nieporozumienie typu w maju, w czerwcu i w lipcu było 3 czy 4 razy bardziej zużycie ogrzewania niż w zimę, niż w grudniu, styczniu, w lutym, więc to wyszło, od razu widziałem, że jest jakieś nieporozumienie, ale To jest właśnie był ta różnica, problem, że wcześniej były bardzo nieprzejrzyste te opłaty. Teraz ma się to zmienić, teraz będzie dużo, dużo większa przejrzystość, nowe standardy w fakturowaniu, co ułatwi kontrolę na tych mieszkaniach. Wcześniej dużo osób, z tego co słyszałem, bały się flatów, właśnie bały się tych opłat, bały się jakichś dodatkowych kosztów, typu, bo już słyszałem sytuacje takie, że ktoś miał flat i nagle ze wspólnym dachem, który nagle potrzebował wymiany i nagle te, że tak powiem, firma zarządzająca bardzo naciągała te wyceny. Przykład Wam taki dam, że wymiana dachu powiedzmy powinna kosztować 5000 czy 4, a oni chcieli 20 czy 30, co było bardzo naciągane, te wyceny były z kapelusza. No i wiadomo, że takie osoby, jeśli ktoś usłyszał o takiej sytuacji, mógł się bać kupywać mieszkania. Teraz to będzie bardziej uregulowane, więc uważam, że jest to dobra strategia na przyszłość. Znam kilka osób, co specjalizują się tylko w mieszkaniach, nie skupują do portfolio żadnych domów, ponieważ jest to wygodne. Jeśli wiecie, co robicie, wiecie, czym się, że tak powiem, można liczyć. Najlepiej właśnie ja zauważyłem, że kupywać całe budynki, bo wtedy macie ten freehold, wy jesteście agencją zarządzającą i że tak powiem, wy podejmujecie decyzję, więc nie będziecie siebie naliczać ekstra jakichś kosztów, które są niepotrzebne. Więc na pewno warto zwrócić uwagę, jaki jest blok przed zakupem, jakie są te opłaty, bo jeśli kupujecie w nowych nieruchomościach, szczególnie zauważyłem nad morzem, gdzie jest jakiś blok, to tam są ogromne te koszta, znaczy ogromne, powiedzmy 3-5 tysięcy w skali roku, więc uważam, że jest to bardzo zawyżone są te kwoty. Jak jest tam do 1000 funtów, no to jest normalne, ale jeśli jest 4-5 razy więcej, no to już ta różnica jest za duża. Kolejna kwestia, czyli kwestia jest tutaj zarządzania. Budynki można dzięki, że tak powiem, dzięki podnieść limit zarządzania z komercyjnej do 25, z 25 do 50%, więc to też jest jakiś atut, właśnie w komercyjnych budynkach. Kolejna kwestia prawna, czyli leaseholderzy nie muszą już pokrywać kosztów prawnych przez freeholderów przy roszczeniach, bo wcześniej było tak, że przy właśnie roszczeniach leaseholderzy musieli pokrywać te koszta, a teraz już nie będą ich musieli pokrywać, więc to też to zawsze jest zaoszczędzenie. Jeśli ktoś ma duże portfolio pojedynczych nieruchomości, no to taka kwota, że tak powiem, dodatkowa może się nazbierać, ale jeśli ta reforma została zmieniona, to na pewno nam pomoże inwestorom rozwijać swój portfel. Kolejna zmiana, czyli zmiany dla nowych nieruchomości, a konkretnie wszystkie nowe domy już nie będą mogły być sprzedawane jako leasehold. Część domów w niektórych miastach, wiem, że Coventry na przykład, Birmingham, tam jest osiedla całe na leaseholdzie domów i już w przyszłości nie będzie można, bo to jest bardzo niekomfortowe, jeśli masz dom teoretycznie kupiony, a nie możesz w nim robić żadnych zmian bez zgody, dlatego że freeholder, często właśnie agencja zarządzająca, jest właścicielem ziemi, jest właścicielem budynku, więc jest problem zrobić jakąś rozbudowę, jest problem zrobić jakieś zmiany, więc to na pewno ułatwi życie. Ja sam wiem, na przykład mam jedno mieszkanie, gdzie mam poddasze do użytkowania i chciałem przerobić je na sypialnię, tylko żeby to zrobić, to potrzebuję wstawić okno. I zapytałem o pozwolenie freeholdera, to powiedział: tak, oczywiście możesz zrobić, ale to będzie kosztowało 20 tysięcy funtów. Tylko dla to, żeby mi podpisał papierek, że mogę tam wstawić okno, więc to było no, dla mnie nieopłacalne na tamten moment. Teraz ma się to zmienić, że te, że tak powiem, decyzje będą inaczej podejmowane, nie będzie to wyliczane na podstawie, a mi się by przydał nowy samochód, to przelej mi 20 tysięcy, to się zgodzę, tylko właśnie nowa reforma ułatwi życie co do zmian, ale też, tak jak wspomniałem, no już nowe domy nie będzie możliwość zakupu na leaseholdzie, co uważam, że jest dobre, bo w mieszkaniach, jeśli są wspólne dachy, jest wspólny dach, wspólne części, to ubezpieczenie to pokrywa i jest łatwiej, że tak powiem, jak jedna firma to zarządza, bo co w przypadku sporu, że na przykład, nie wiem, coś się zepsuło i że tak powiem, jedni chcą płacić, drudzy nie chcą płacić, więc to musi być jedna osoba decyzyjna, czy jedna firma, która podejmuje decyzję i w przypadku mieszkań te leaseholdy mają sens, ale jednak w przypadku domów To nie ma sensu. Aktualnie będzie można przedłużać wniosek lub wykupić freehold natychmiast, bez czekania 2 lat. To na pewno ułatwi życie dla inwestorów, czy nawet dla osób, które chcą kupić dla siebie do mieszkania. Bo ja uważam, że jeśli chcecie rozwijać swój portfel, to trzeba wydawać na mieszkanie jak najmniej. Czyli jeśli no, dużo pracujecie i tak nie korzystacie z tego domu, to uważam, że alternatywa mieszkania jest dość dobrą opcją, no bo jednak jest prywatność, jest też dużo mieszkań z ogródkami, a jednak nie trzeba tam jakichś dużych kosztów, że tak powiem, inwestować. Lepiej właśnie te pieniądze wsadzić w biznes i mnożyć swój majątek, a nie spędzać na po prostu życiu na co dzień. Korzyści dla właścicieli tych mieszkań, więc będzie znaczne obniżenie kosztów przedłużenia tego lease oraz kupna tego freeholdu. Czyli to na pewno ułatwia życie, jeśli nie musimy płacić wymyślnych kwot i jest możliwość też wykupienia tego freeholdu, że macie własność, a nie dzierżawę. Co nie zawsze jest to dobrym rozwiązaniem, no bo jeśli macie wykupiony freehold w mieszkaniu, no to jesteście w 100% odpowiedzialni za nie, a jeśli właśnie jest jakiś dach czy wspólne naprawy, no to będziecie zobowiązani pokryć wszystkie koszta samemu. Tak jak jeszcze wspomniałem, większa kontrola i przejrzystość będzie w tych opłatach serwisowych, nie będzie konieczności pokrywania. To już takie małe podsumowanie. Korzystaj z nowych praw, które są od niedawna, od kilku dni, że tak powiem, aktywne, więc ja proponuję zacząć rozglądywać się więcej za mieszkaniami. Są dużo łatwiejsze w zarządzaniu, w remoncie, w całym procesie i no, zależy może też od lokalizacji, bo w drogich miastach dużo łatwiej jest kupić mieszkanie i dużo łatwiej wejść na tą drabinę inwestorską. Chociaż nie zawsze się opłaca, no bo jeśli ktoś mieszka na północy i może kupić dom za 50-70 tysięcy i wkład własny potrzebuje 10%, no to może nie jest to jakaś super alternatywa, ale w droższych miastach na południu kupić mieszkanie, najlepiej właśnie znaleźć coś, co ma krótki lease, co potrzebuje jakiegoś odświeżenia, można zmienić konfigurację pomieszczeń. Na tym można dobrze zarobić, więc bierz to pod uwagę przy wyszukiwaniu kolejnej inwestycji. Dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że wyciągnąłeś z tego coś ciekawego.
Interesuje Cię ten temat? Jeśli tak, daj łapę w górę, komentarz dla zasięgów, subskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Do usłyszenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.